Tu, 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 tu. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że 92,9% moich widzów, którzy oglądają moje filmy, są bez subskrypcji, więc zapraszam do subskrybowania. I na film. Jest 4 rano. My wychodzimy właśnie z domu z plecakami takimi. Mam to dobrze zapięte? Mam. Słuchajcie, teraz będzie odcinek, nie wiem w sumie z czego. Nie wiem, na jakie górki będziemy wchodzić, widzimy się na miejscu. Oczywiście, może jeszcze w drodze coś dodam, ale ogólnie to dopiero wychodzimy z mojego fajnego domu. Nie będę pokazywał klatki, chyba że tam pokazałem to sobie w montażu. Jak wiadomo, zrobić co z tym można. Teraz tak, ja sobie nie będę pokazywał, bo nie chcę za bardzo montować tego. Słuchajcie, będziemy tam za 5 godzin. Jakie 5 godzin? 4 godziny. Więc spoko. Cześć.
Dupolotów.
Witam Was na odcinku, w którym jesteśmy w tym samym miejscu. Jak ktoś pamięta, vlog z gór #1, który teraz ma nie wiem ile wyświetleń, tutaj macie napisane. Nie wiem, tutaj była ta myszka w tym miejscu. Nieźle to pokazuję tu. Tu.
Ale wtedy nie mieliśmy dupolotów do śniegu. Pokaż, jakie fajne dupoloty mamy do śniegu ze sobą.
Nie wiem, jak to wygląda, ale ogólnie jest śnieżyca, ale ogólnie to mam takie plecaki. Nie, to nie nasz plecak. To jest mój.
Tak, to jest twój plecak tu.
No, tu mój. Ale pomyliłem się z tym. Dobra. Ogólnie to zaczynałem film dokładnie w tym miejscu. Vlog z gór. Nie wiem, jak ja to pamiętam, ale jakoś pamiętam.
I tam jest nora od tej myszy, co tam właziła.
Tak. Tu gdzieś jest.
Tu, pod tym kamieniem, Filip, jest nora. Tu, pod tym.
No wiem, tu. Tutaj, tu gdzieś ten. Powiedziałem, tutaj gdzieś stałem. Tutaj była ta mysza i mówiłem, że tutaj widzimy pierwsze zwierzę. Tam były kozice jeszcze.
Dzień dobry.
Chyba świstaki były albo coś. Dobra, słuchajcie, ja mam minutę filmu. Nie wiem to ile ten film będzie miał, ale postaram się zmieścić w 10 minutach.
A teraz do Murowańca zrobili dłuższe te schody ruchome. Już nie ma tych za 2 złote sztuczki, tylko śnieg tu wrzuca pani i dojeżdża pani do samego Murowańca.
Trzymajcie się, no i cześć. Witam was na... W sumie to ten materiał będzie chyba wyglądał dokładnie tak samo. Tylko że dojście do Murowańca będzie dzisiaj. Chyba dzisiaj tylko się przejdziemy do Stanów Zjednoczonych. Do stawu gąsienicowego. Jesteśmy jak zwykle w deszczu. <laughs> Bez kitu, jak zwykle w deszczu. No wszędzie jesteśmy w deszczu. Kurde. Jak na odcinkach pewnej osoby, na którym nie chce się wybić fejmie.
Nie wypowiem tej nazwy, bo nie chcę się wybić na jej fejmie. Idziemy oczywiście w deszczu, bo jakby nie w słońcu. Proszę, daj nam słońce. No, więc idziemy w deszczu. <laughs> No i w sumie tyle, no nie wiem. Tutaj jest żółta trasa, idziemy do Murowańca, no. Widzimy się na następnym cięciu, jeszcze pokażę tutaj takie coś. Tu. I czwarta osoba biegnie z góry. W ten sposób to wygląda. Dobra, widzimy się na następnym cięciu, cześć. Tutaj będzie wejście od Murowańca do Czarnego Stawu.
No, nagrywam cię.
Chodzę po lodzie, XD.
A przywitania nie robisz Erti.
Ale sześć już było. To jest zrobione jako dzień pierwszy, dobra.
Buty będziesz miał mokre. Jakbyś wpadł do tego, to co?
Mam troszeczkę jest git, daj.
A czekaj, zrobię tutaj taki ślad.
Ja to zrobię, daj.
Tu na Kościelcu jutro będziemy. Byliśmy już nieraz. A tu są nasi znajomi, tak?
Tak. No, cały staw, chciałem wejść tam, do środka.
To się nagrywa, nie machaj tym.
Jesteśmy tutaj dalej, idziemy teraz, będziemy iść, tu jest patyk taktyczny. No i w sumie tyle. Jest dobrze, jesteśmy przy tym stawie, jak widać. No i w sumie to cześć.